Dobrze, witam Was bardzo serdecznie. Przepraszam Was na wstępie za jakość, jest fatalna, ale nagrywam na laptopie. Tak jak obiecałem. Teraz podsumowanie naszych, prawda, naszej ankiety. Na pytanie, czy chcesz, abym nagrywał let's playe, zdecydowana większość odpowiedziała, że tak. Natomiast na pytanie, jakie to miały być let's playe, dość dużo osób stwierdziło, że tak jak obecnie, żeby zostało. I zaraz druga opcja to jest konkretne pozycje wybrane. Ogólnie niektóre się pokrywają, czyli to by był Minecraft Multiplayer. Kerbal Space Program by był rzeczą nową, no i Euro Truck Simulator 2. Reszta jest dość, dużo mniej tych odpowiedzi. Także pewnie faktycznie Minecraft Multiplayer, no bo to jest Minecraft Multiplayer. Przede wszystkim, czy jakieś Minecrafty. Może coś tam kilka osób sugerowało z singla, czyli coś z jakiegoś małego singla, coś z multiplayera, jak się uda zebrać jakąś tam ekipę. Euro Truck Simulator 2, no to wiadomo, tak jak do tej pory. I Kerbal Space Program to by było coś nowego. Dobrze, poradniki. Poradniki tutaj zdania są podzielone. Większość chce, żebym nagrywał, ale też sporo osób nie jest z tego powodu jakoś zachwycona. W odpowiedziach pojawiało się bardzo często Industrial Craft do potęgi drugiej, no Experimental. I jest do tego playlista oczywiście na moim i z tego co ja wiem niewiele się zmieniło, ponieważ Industrial Craft do potęgi drugiej Experimental utknął w wersji 1.7.10 Minecrafta i z niej nie wyszedł do 1.8. Tak więc oni tam cały czas poprawiają coś, ale jakoś taka sama filozofia tego moda już się nie zmienia, więc no Industrial Craft 2 jest już po prostu tutorial do niego, do tej najnowszej wersji eksperymentalnej. Wystarczy spojrzeć na moje playlisty. Natomiast pozostałe mody, które się pojawiały się m.in. Applied Energistics, to mi się wydaje, że też robiłem. Equivalent Exchange, no tego nie było za bardzo. Rotary Craft też chyba był więcej niż raz. Thaumcraft najnowszego nie zrobiłem, do trójki jest tutorial, do czwórki nie. Buildcraft, no to Raycraft zmieniły się coś w instalacji, no to znaczy mi się wydaje, że jest całkowicie taka sama instalacja jak była, ale mogę się mylić. Fossils and Archaeology to jest do sprawdzenia. Galacticraft słyszałem.
Reaktor Rotary. Oczywiście tak krótko zwięźle na temat. Tak. To jest chyba w Buildcrafcie mi się wydaje, to było dość dobrze zrobione. Jak oglądałem pierwszy odcinek po raz drugi, to wyglądało całkiem sensownie. Czyli tam porozkładałem wszystkie silniki, omówiłem dość szybko, czyli tak, oczywiście, jeżeli będą tutoriale, to będą konkretne. Thermal Expansion, Tinker's Construct. Tinker's Construct słyszałem, że to jest dość dużo rzeczy ciekawych. Red Project to jest klon Red Powera. No to powiedzmy, że chyba miałem Red Powera tutorial. To są podobne urządzenia tam. Mechanizm też słyszałem, więc ja po prostu coś z tych modów tutaj, tych innych niż Industrialcraft, Buildcraft i Raycraft sobie powybieram jakieś i wam dam znać później, w drugiej połowie września. I teraz ciekawe odpowiedzi co do tego, czy używasz adblocka. W ostatniej ankiecie większość osób stwierdziło, że go nie używa i dużo osób nie wiedziało, co to jest. Natomiast to było rok temu, a w ciągu roku zmieniło się to i teraz większość osób używa adblocka. Tylko kilka osób nie wie, czym jest adblock, o ile nie są to trolle. I no i mniejszość nie wie, nie używa. System operacyjny, no wiadomo, Windows przede wszystkim, jest kilka osób z Linuxa i jedna osoba z Maca. Uwagi, no to tam z tym przeciąganiem to już mówiliśmy, że nie będzie. Znaczy no na let's playach będzie, no bo to wiadomo, od tego jest let's play, żeby przeciągać. Natomiast na tutorialach konkretniej. No serwer, mam serwer i może coś z tym zrobimy. No i to jest wszystko. Tak, czyli ogólnie pod koniec września Wam powiem, jakie mody będę robił. Tutoriale. Będą one konkretne, czyli tam poustawiam różne rzeczy i od razu opowiem. Odcinki będą krótkie, do 15 minut maksymalnie, czyli a w ogóle to wcześniej, mniej. Doszedłem do wniosku, że w jednym odcinku, tak jak chyba robiłem też w jakimś tutorialu, nie wiem, czy nie w Thaumcrafcie, że po prostu tematycznie, a w Industrialcraft eksperymentalnym też, experimental, tak robiłem, że tematycznie po jednym temacie na odcinek, bo w pierwszej serii to potrafiłem bardzo dużo różnych itemków i różnych informacji zawrzeć w jednym odcinku, one były długie, a średnia oglądalność na YouTubie to jest 8 minut, więc nie ma sensu. Ludzie się po prostu nudzą później. Let's play oczywiście. To będzie Minecraft, Minecraft Multiplayer, Euro Truck Simulator 2 Kerbal Space Program. Po jednym odcinku z Minecrafta i Kerbali na tydzień na pewno wyjdzie. Euro Truck Simulator 2 okazjonalnie. Okazjonalnie, bo tam się na ogół nic nie dzieje. Dlatego raz na jakiś czas się będzie pojawiać nowy odcinek, ale to nie będzie jakoś regularnie. Natomiast regularnie można wyciągnąć Minecrafta i można wyciągnąć Kerbal Space Program. To na pewno można robić zgodnie z jakimś grafikiem. Dobrze, więc dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Postaram się to jakoś wrzucić. Także cześć. Oho.